Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Do Jezusa zwraca się okupant, żołnierz i do tego jeszcze ma pod sobą setkę ludzi. Setnik, po łacinie centurion, ale jest to człowiek o wrażliwym sercu. Ma problem, bo jego sługa ciężko choruje i ta choroba prowadzi ku śmierci. Ten, który ma władzę, ten, który ma znajomości, okazuje się, jest bezradny i na nic cały jego świat układów, możliwości, to się okazuje niewystarczające. Ale Żydzi mu mówią: słuchaj, jest tu pewien nauczyciel, głosi naukę z mocą, dokonuje cudów. I oni mu głoszą Jezusa. On z kolei oczekuje pewnej mediacji, no bo wie, że tu nie jest mile widziany. I spójrzcie, co się dzieje z Jezusem. Nie odmawia. Co więcej, gdy przeczytamy całą Ewangelię, nie spotkamy się ani razu z odmową ze strony Jezusa wobec osoby, która go do siebie zaprasza. Widzimy Jezusa, który chce przebywać z ludźmi i nawet niekiedy gorszy, bo idzie do takich, którzy są wzgardzeni przez, nazwijmy to, porządnych. Jezus ich nie odrzuca, nie potępia. W świecie pogan sługa to był przedmiot, jedna z rzeczy inwentarza. A tutaj widać, on buduje ze sługą inną relację, traktuje go prawie jak syna. I dlatego nalega, prosi o interwencję owego rabbiego, Jezusa. Gdy Jezus wyrusza, on otrzymuje wiadomości, <laughs> jest w wojsku, wywiad działa, zbliża się rabbi z tłumem. I znów posyła swoich przyjaciół, jak czytamy w tym fragmencie, bo nie jest, jak sam mówi, godzien, aby wyjść mu naprzeciw. I przez przyjaciół mówi: Panie, ja nie jestem godzien. Choć przed chwilą słyszałeś, godny jest tego. Usłyszał o niezwykłym nauczycielu, który ma moc działania cudów, niech pomoże. Oczekuje go w napięciu, niech tu przyjdzie i zadziała. Ale ta refleksja, to napięcie budzi w nim też inną świadomość, że jest to ktoś niezwykły. I choć jest poganinem, niejako składa przed nim hołd, bije czołem przed nim, mówiąc: ja nie jestem godzien, byś ty był w moim domu.
Ale nawet ja, człowiek ograniczony, a doświadczyłem bardzo mocno tej ograniczoności, wydaję polecenia, są wykonane, w tobie rozpoznaję kogoś więcej i wiem, że wystarczy, iż powiesz słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Nigdy Jezusa nie widział. O Jezusie tylko słyszał. I nie żąda nadzwyczajności, ale z wiarą oczekuje tylko słowa, które ma moc. To jest i dla nas przykład, abyśmy i my nie oczekiwali nadzwyczajności, ale dzięki wierze, którą Pan Bóg nam daje i rodzi się też ze słuchania słowa, potrafili z siebie wykrzesać ową postawę zadziwienia, uznania i przylgnięcia do Jezusa, mówiąc: wystarczy mi Twoje słowo. Nie chcę nic więcej. Rzadko Jezus się dziwi. To jest też ciekawe. Bóg potrafi się zadziwić. I Jezus się zadziwił, mówiąc: nawet w Izraelu takiej wiary nie spotkałem. Nie wie, jak człowiek zareaguje. Wyciągajmy wnioski. To oznacza, że jesteśmy wolni i nie to, że teraz, aha, Pan Bóg mi dał tylko taką łaskę wiary, więcej z siebie nie wykrzesam. Pan Bóg dał niejako zaczyn, co z nim robię, jak się zaangażuję, jakie przestrzenie w sobie otworzę, aby przez wiarę tworzyć relacje. Jezus jest zdziwiony wiarą tego poganina. Ale idzie, jak czytamy też, do swojego Nazaretu. I znów czytamy, był zdziwiony ich niewiarą i nie mógł tam nic zdziałać. Bóg, który się dziwi i który szanuje naszą wolność i otwartość. Mamy nad czym myśleć. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.